Dzień dobry ponownie w kolejnym odcinku z serii TTŚ. Dzisiaj zaprezentuję Państwu, jak w szkolnych warunkach ugotować parówki. Proszę spojrzeć. Oto czajnik, w którym niegdyś robiliśmy sobie herbatę i również robimy to na co dzień. Jednak czajnik może również służyć jako garnek albo patelnia, na której zostają podgrzewane materiały spożywcze mięsne, między innymi parówki. Jak widzicie, sposób ten jest banalnie prosty. Wystarczy nalać wody do czajnika, włożyć parówki i włączyć wodę. Po pewnym czasie, czyli po czasu zagotowania się wody, parówki będą gotowe do spożycia.
Radek, czy ty będziesz zalewał kawę?
Trwa to około 5 albo 6 minut, czyli niedługo. Oczywiście potem, jeżeli chce się spożyć na przykład herbatę, to ten czajnik wypadałoby umyć. Chyba że ktoś woli wodę po parówkach.
No tak jak Radek tutaj.
Niektórzy wolą, ale ja na przykład nie. No i sobie czekamy. Jak tam, kiedy zostały włączone parówki?
No z 4 minuty temu.
No to jeszcze chwilkę musimy poczekać. No i parówki, a może pan powie, skąd pan ma te parówki, jaka to jakość, jaka firma?
Parówki ze sklepu polskiego. Z niemieckiego bym nie kupił.
No właśnie.
No jest tego problem, bo te parówki ostatnio strasznie zdrożały. Strasznie.
Naprawdę? Ile pan zapłacił za jedno?
Te 6 parówek kosztowało 6 zł.
O, w mordę, nie. No to duże wysokie ceny. Towar wysokiej jakości.
No tak.
No tak. I jak pan zamierza spożyć parówki? Tak normalnie, łapami?
Normalnie łapami, jak wieśniak, jak Polak. A wodę po parówkach, która jest pełna wartości odżywczych, dodam sobie do kawy.
No właśnie, nie ma co marnować wody. Pamiętajcie, że dzieci w Afryce jej nie mają. No i o właśnie, już zaczyna się gotować. Już za chwilę będzie wielka chwila. Ile pan parówek gotuje?
3.
3 parówki.
Panie prowadzący, czy stworzymy budkę z hot dogami?
Jedną porcję.
Co myślę, że to jest bardzo możliwe. Ale musimy najpierw sprawdzić, jak one wyszły. Kto będzie miał zaszczyt spożycia tych parówek?
Ja bym chciał.
No chyba wszyscy tutaj.
Wszyscy, podzielimy się! No, co za komunizm wspaniały. No, już jeszcze... O kurde, bulgocze. Jest niebezpieczne.
Weź to wyłącz, wyłącz, wyłącz.
Wyłącz to, kurde, dobra. Sytuacja została opanowana. Trzeba. Ja według instrukcji od razu po zakończeniu gotowania czajnik należy z prądu wyłączyć. Proszę bardzo. Woda po parówkach nie zostanie zmarnowana. Właśnie dodajemy do niej kawy rozpuszczalnej. I pan Radzimir ją wypije ze smakiem.
Ktoś chce jeszcze herbaty? Nie.
Ja bym prosił paróweczkę.
Niestety więcej chyba chętnych na herbatę nie ma, czy też na kawę. Ale za chwilę będziemy mieli parówki. Co za cudny zapach. A szkoda, tego się nie spotyka.
I teraz rozkładamy nasz kulinarny zestaw.
Arsenał.
Proszę bardzo. Cóż za talerz?
Przekrój może na pół najpierw. Weź kluczyk karty później.
Proszę Państwa, trzy parówki.
Jaka jakość!
To nie są tanie rzeczy. Nie. Proszę tutaj bliżej, proszę na zbliżenie. Proszę się przypatrzeć, jak pan Radzimir kroi parówy.
Ach, to największe.
Zapraszam.
Najwyższa jakość mięsa.
No wiadomo, że najwyższa. Proszę żreć. No ja również skonsumuję.
Są idealnie przygotowane.
Jaka
Myślę. Proszę Państwa, degustacja. Naprawdę bardzo dobre.
No, następnym razem będzie budyń.
Nie, no już teraz nie mogę się powstrzymać. Po prostu pychota. Jeżeli Państwo jeszcze myślicie, że zrobienie sobie pełnowartościowego śniadania albo obiadu w szkole jest niemożliwe, to spójrzcie na to. To zadaje kłam tej teorii. W szkole wszystko jest możliwe. I z tą myślą zostawiam Państwa, chyba że jeszcze zobaczymy, jak pan konsumuje ekonomiczną kawę. Zapraszam jeszcze na ostatni. No.
Już na rybkę.
Proszę bardzo.
Jaki aromat!
Daj
Mięsa.
Nadzwyczajnie.
powąchać. Mogę powąchać?
Jest naprawdę pyszne.
No wiadomo.
Czekaj, daj powąchać.
Tak jak się spodziewaliśmy, herbata czy też kawa jest pyszna. Jak pan oceni w skali 1 do 10?
7,8.
O, ho, ho, no wysoka kurde jakość. Myślę, że w kawiarni lepszych nie robią, nie? No dobrze. To jeszcze raz przypomnę, że w szkole da zrobić się wszystko. I z tą myślą zostawiam Państwa do naszego kolejnego odcinka. Do widzenia.
Czekaj, czekaj, Radek.